Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, co on do Ciebie czuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, wieża. Co wychodzi naprzeciw? Piątka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Dołożę jeszcze jedną kartę. Rycerz kielichów. Dołożę jeszcze jedną kartę. Dziesiątka mieczy. Na spodzie talii jest karta głupiec. I to może być tło czytania. Sedno, wieża. To jest nagła i niespodziewana zmiana. To jest ogromna zmiana światopoglądów. To jest wyzwolenie. Ale ta zmiana w przyszłości będzie Twoim błogosławieństwem. To jest przede wszystkim rozpad dotychczasowych wzorców, przekonań. Wcześniej coś zbudował na słabym fundamencie. Był przekonany, że ten fundament jest dobry, jedyny i właściwy. Często wieża pokazuje zdradę, rozstanie, stratę. Tą wieżę wybudował na lęku, wybudował na wstydzie, więc wiadomo, że ta wieża wcześniej czy później runie. Wieża to jest wyjaśnienie sytuacji. On otwiera oczy. On wcześniej mógł od ciebie odwrócić się. Nie potrafił, czy nie chciał mówić o swoich uczuciach do ciebie albo o swoich sprawach. Nagle stanie się gotowy do podjęcia ryzyka. Na pewno jest zazdrosny o ciebie. Możesz jego zobaczyć jako romantycznego mężczyznę, że twoje oczy mogą wyjść z orbity. On zawsze był romantyczny, tylko tego nie pokazywał. To jest również spotkanie osoby, która odmieniła jego życie.
Co wychodzi naprzeciw? Piątka monet, rycerz kielichów i dziesiątka mieczy. Naprzeciw wychodzi brak finansowy, dziecko, dzieci, kryzys emocjonalny, kryzys finansowy, bieda. Mógł spaść z wysokiego szczebla. Mógł źle ocenić ciebie. Mógł pomylić zauroczenie z miłością. Bał się zaangażowania. Pokazywał taką obojętność uczuciową. To też są niezdrowe układy. Koniec toksycznej znajomości. On nie ma pewności siebie. Ma niską samoocenę. A może pokazywać ci, że jest takim cesarzem. Ale to jest taki miękki cesarz. Patrząc na ten rozkład, to też jest jakiś koniec. Koniec wspólnych planów. To jest również pozbycie się złudzeń co do charakteru związku. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów. Dwójka kielichów pokazuje porozumienie, ugodę, rozmowę. On może czuć się głupcem. On w pewnym sensie zdradził cię, zranił cię. To wynikało z jego niedojrzałości. To jest doświadczenie słodko-kwaśne. Będzie chciał rozmowy, kontaktu. Naucz się mieć satysfakcjonujący związek, pełen zrozumienia. Na pewno dostałaś od niego kopniaka w tyłek. Powinnaś wybaczyć, pogodzić się i pogłębić uczucie. To mówię do małżeństw. Jeżeli jesteś wolna, to również powinnaś przebaczyć, pogodzić się i rozejrzeć się za kimś innym. I poszukaj sobie osobę, która nie zakwalifikuje cię jako kobietę gorącą i która szaleje namiętnością, ale który spełni twoje oczekiwania i ty spełnisz jego oczekiwania. On obniżył twój poziom.
Zastanów się, czy tutaj nie jest twoja strata czasu. Poszukaj sobie kogoś, kto preferuje związek bez komplikacji. On jest poblokowany. Te blokady sam sobie nałożył, nakręcił się. Miej faceta bez blokad, bez lęku, świadomego. I dąż do takiego. Do otwartego na świat, który nie ma lęków. Bo na lęku nie zbudujemy związku. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.